Cześć. Jesteśmy w centrum. Tutaj mamy, chcę wam pokazać taką kulę. Mamy. Tutaj ona się kręci, tylko nie chcę sobie zamaczać rąk. Ona się tak po prostu kręci, tak jakby globus. A tutaj mamy wszystko. Tutaj mamy zapaloną nawet lampę. Tylko nie chcę wam czegoś pokazywać innego. Mam zapaloną lampę. Jesteśmy. Jesteśmy. Napiszę sobie ten. Mamy centrum, tylko że lepiej wolę przerwać na chwilę. Muszę wam powiedzieć, widzowie, że jest remont ratusza naszego w Kołobrzegu. Remont. No i co wam jeszcze pokazać? Widzowie, nie mam nic tu więcej, jedynie lampa. No tutaj mogę wam jedynie pokazać w przerwie. Muszę wam powiedzieć, widzowie, czy ja wam w ogóle mówiłem, że jest remont przy ratuszu, czy nie? Chyba już nie pamiętam, ale trochę się trzęsie kamerka. Ojej. I nie ten. Oj. Lepiej wezmę. I idziemy dalej. Tutaj mamy lampę, mówiłem wam już. Też chyba, ale idziemy dalej. Mamy tak jakby ratusz byłby zabytkiem Kołobrzegu. Chcę wam pokazać, że jeszcze co mamy? Słuchajcie, tu mamy katedrę wysoko. Tu mamy katedrę. Zobaczcie. Zobaczcie, mamy katedrę. No. A tutaj idziemy, bo jeszcze możemy spotkać, nie wiem, czy damy radę, albo basztę prochową lądową, albo Muzeum Oręża. O! Muzeum Oręża Polskiego. Oręża. No i mamy tutaj też, tutaj się świecą lampy. Nie wiem, czy tutaj wszystko jest naprawdę ciekawe do nagrywania, ale przerwię na razie. Zobaczcie, widzowie, jaki piękny zachód słońca. Zobaczcie. Patrzcie. Tutaj gdzieś widać ten. Okej.
Bo widzowie, chcę wam powiedzieć, że jak tutaj był ten, to piszę taki tutaj, bo nie chce mi się chodzić z tym statywem, z kijkiem, bo mi trzęsie, ale tu piszę coś. Uwaga, spadające elementy dachu. Czyli to znaczy, że może przez jakieś zjawisko, czy warunki złe, czy może wichurę, czy burzę, czy jakieś tam bardzo złe, mogła ona się rozpaść, albo może remont jest, nie wiem. Także przerwę. Tu mamy, widzowie, miasto takie. Ja lepiej tak wolno chodzę, żeby mi się telefon nie ruszał. Jak coś. No i widzowie, jednak muszę iść, ale czekajcie. Mogę tak dwoma trzymać, bo jak idę, to wtedy mi się te trzęsie. Ale tutaj ten. No i tu mamy. Tutaj w Kołobrzegu u nas jest. Nie wiem, czy za to dostanę coś. Czy ten. Na YouTube, ale powinno być ok. Powinno być. Może trochę ująłem osobę, ale ulica, ale przerwie. Tu mamy, widzowie, basztę prochową, ale ona jest z daleka widoczna, z bliska, bo ja jestem daleko od niej. Chociaż mamy ładne miasto, że tylko wam pokażę. No dobrze, już więcej nic wam nie będę pokazywał, bo nic chyba to więcej nie będziemy ciekawego nagrywać i nie będzie nic ciekawego. Także chcę z wami się pożegnać. Cześć. Trzymajcie się. Będę nagrywał i filmy. I możecie subować, subskrybować, lajkować, pisać komentarze i udostępniać i nie wiem, i pokazywać. No i możecie mieć ze mną kontakt. Także cześć, trzymajcie się. Pa, pa.